W tym odcinku napiszemy taki program, który poprosi użytkownika o podanie miary długości obu boków prostokąta i program w oknie konsoli ma zwrócić informację, jakie jest pole prostokąta. Bardzo często jak pytam uczniów, jak obliczyć pole prostokąta, to ja słyszę odpowiedź A razy B. Natomiast tutaj musimy wziąć pod uwagę, że boki prostokąta mogę sobie nazwać dowolnie. Zatem tutaj na tym etapie musimy pamiętać, że aby obliczyć pole prostokąta, no to nie jest to A razy B, przynajmniej nie zawsze. Aby obliczyć pole prostokąta, ja muszę znać długość jednego i drugiego boku, czyli krótszego i dłuższego boku prostokąta. I pole prostokąta to będzie po prostu iloczyn tych dwóch boków. No i teraz zastanówmy się, jeżeli chcemy policzyć pole prostokąta, to oznacza, że dłuższy i krótszy bok mogą być ułamkami dziesiętnymi. To oznacza, że my musimy sobie zadeklarować zmienne typu float, czyli takie zmienne, które obsługują liczby zmiennoprzecinkowe. Ja sobie tutaj zapiszę zmienne bok 1 i bok 2, czyli to będą po prostu odpowiednio krótszy i dłuższy, albo dłuższy i krótszy bok prostokąta. Ponieważ będę chciała policzyć jeszcze jego pole, to tutaj sobie zadeklaruję zmienną pole. No i teraz na tym etapie poprosimy użytkownika o podanie długości jednego z boków. Podaj długość jednego boku prostokąta. I teraz robimy przekazanie, czyli musimy przekierować tą wartość, którą poda użytkownik na klawiaturze, na jedną z tych zmiennych, albo na zmienną bok 1, albo na zmienną bok 2. Na tym etapie to nie ma żadnego znaczenia, na którą z tych dwóch zmiennych zrobimy przekierowanie. Ja zrobię przekierowanie na zmienną bok 1. No i teraz na tym etapie musimy poprosić użytkownika, aby podał długość drugiego boku. I teraz z racji tego, że w linijce 13 zrobiłam przekierowanie na zmienną bok 1, no to tutaj muszę zrobić przekierowanie już na zmienną bok 2, czyli tutaj już na tym etapie nie mam wyjścia. I teraz skoro mamy już podane boki, oba boki prostokąta, to już na tym etapie mogę policzyć jego pole. Czyli ja tutaj do zmiennej pole przypisuję iloczyn zmiennej bok 1 i zmiennej bok 2. No i tutaj zobacz, możemy sobie wyświetlić informację, że pole prostokąta wynosi. No i tutaj sobie możemy to pole wyświetlić.
Zrobimy to na razie w ten sposób. No i popatrzmy, jaki jest efekt działania tego programu. Tutaj wyświetlę 58, tutaj wyświetlę 32, więc pole prostokąta wynosi 1856. Ja tutaj, ponieważ zadeklarowałam zmienne typu float, no to jak widziałeś, jak widziałaś, mogłam użyć liczb całkowitych, ale mogę także wykorzystać liczby zmiennoprzecinkowe, ponieważ zobacz, użyłam tutaj kropki, no to program już nie dał mi możliwości zadeklarowania czy podania długości drugiego boku prostokąta. Przez to policzył, że pole prostokąta wynosi 0. Dlaczego? Dlatego, że uznał, iż bok drugi ma wartość 0, no a 0 razy cokolwiek daje 0. Oznacza to, że jeżeli tutaj podajemy wartości liczbowe, to musimy podawać je z kropką i jeśli są to liczby zmiennoprzecinkowe, to o tym musisz pamiętać, że podajemy je z kropką. Ok. Ten program mogłabym jeszcze tutaj rozwinąć o dodanie jednostek kwadratowych, ponieważ pole zawsze podajemy w jednostkach kwadratowych, więc tutaj zapisuję jednostek kwadratowych. No i popatrzmy teraz, jaki będzie efekt działania tego programu. Podam tym razem jedną liczbę całkowitą, a drugą liczbę zmiennoprzecinkową. No i tutaj mamy jednostek kwadratowych. Oczywiście tutaj powinnam dodać jeszcze spację, żeby program wyświetlił informację w sposób czytelny. No to tutaj sobie znowu zrobimy jedną liczbę całkowitą, drugą zmiennoprzecinkową. No i jak widzisz, wszystko na ten moment działa poprawnie, poza jedną sytuacją. Otóż zwróć uwagę, że my tutaj w treści tego programu nie zrobiliśmy takiego założenia, w którym program zabraniałby użytkownikowi wpisywanie liczb mniejszych od zera. I teraz popatrz, tutaj dam minus 5, tu wpiszę 4, no i wychodzi, że pole prostokąta to jest minus 20 jednostek kwadratowych, co oczywiście jest bzdurą, dlatego że jeżeli liczymy pola figur płaskich czy figur przestrzennych, to zawsze musimy pamiętać, że te wartości nie mogą być mniejsze od zera. Czyli tutaj musimy ten program troszkę przerobić, żeby uniemożliwić programowi, żeby uniemożliwić użytkownikowi podawanie wartości mniejszych od zera. Czyli tutaj musimy zastosować if else. No i skoro tutaj na tym etapie program poprosi już użytkownika o podanie pierwszego boku, pierwszej miary, to już w tym miejscu powinniśmy zastosować ifa. Czyli tutaj sobie piszemy, że jeżeli bok pierwszy będzie mniejszy od zera, to powiedz użytkownikowi, żeby nie podawał takich wartości, czyli tutaj wpiszemy informację, że miara boku nie może być mniejsza od zera. No ale teraz z racji tego, że tutaj jest podawane dalej, że te linijki kodu źródłowego są poza ifem, to one się po prostu zrealizują. Popatrz teraz. Tutaj podamy 6, podamy 10, czyli dla wszystkich dodatnich wartości program działa tak jak należy. Natomiast teraz ten pierwszy bok podamy sobie minusowy i pomimo tego, że podaliśmy sobie informację, że miara boku nie może być mniejsza od zera, to pomimo tego program dalej prosi nas o podanie wartości drugiego boku. Tutaj wpiszemy powiedzmy dwójkę i pomimo tego dalej program jest kontynuowany i to pole jest liczone, pomimo tego, że wpisaliśmy tutaj taką informację. Zatem musimy ten program jeszcze troszkę przerobić. Następnie, w jaki sposób możemy to przerobić? No musimy tutaj na pewno dodać else, czyli w przeciwnym razie, jeżeli ten bok będzie dodatni, no to tutaj w else moglibyśmy po prostu przekopiować do else'a te pozostałe linijki kodu źródłowego. No i teraz popatrz, jaki będzie efekt działania tego programu komputerowego. Jeżeli tutaj podam wartość mniejszą od zera, no to już dalszy program dalej jest nierealizowany, czyli pozostałe linijki nie są już dalej kontynuowane. Więc tutaj podamy teraz wartość boku pierwszego jako wartość dodatnią. No i tutaj, jak widzisz, program już właściwie liczy. Natomiast ten program jest tak skonstruowany, że faktycznie użytkownik nie może już podać długości pierwszego boku, która byłaby mniejsza od zera, ale może podać drugi bok mniejszy od zera. Czyli my musimy tutaj rozbudować tego naszego if else'a. Otóż my tutaj musimy co zrobić? Musimy dodać kolejne linijki kodu źródłowego.
Dodamy może sobie tutaj kolejnego ifa, ale już w else. Czyli tu na tym etapie, jeśli program podał miarę drugiego boku, to tego ifa dodamy sobie tu. Czyli jeśli bok drugi będzie mniejszy od zera, to tutaj wyświetl komunikat, że no, dokładnie to taki sam komunikat sobie wyświetlimy, czyli to już skopiuję, żeby tego nie pisać. I sprawdźmy teraz, jaki będzie efekt działania tego programu komputerowego. Tu podamy 5, tu podamy 5. Jak widzisz, na tym etapie program działa tak, jak należy. Teraz podamy sobie pierwszą wartość mniejszą od zera, więc już program dalej się nie kontynuuje. I teraz spróbujemy podać tutaj tą dodatnią, ale ten bok zrobimy minusowy. I teraz zwróć uwagę, że owszem, pojawia nam się informacja, że miara boku nie może być mniejsza od zera, ale nadal mimo wszystko to pole jest dalej liczone. To oznacza, że jest błąd logiczny w tym zapisie. Czyli ja bym tutaj dodała kolejnego else'a, ale już zagnieżdżonego w tym dużym elsie. Damy tutaj nawias klamrowy i teraz dopiero to przekopiujemy do tego nawiasu klamrowego w tym miejscu. Tutaj może troszkę to przeformatuję, żeby było bardziej czytelne. OK. No i teraz popatrzmy, jaki będzie efekt działania. Podaję najpierw dwie wartości większe od zera, no i pole prostokąta jest liczone w sposób prawidłowy. Podam teraz pierwszą wartość, która będzie mniejsza od zera. Program już dalej się nie kontynuuje. Dlaczego się nie kontynuuje? Ponieważ ten pierwszy warunek, zobacz, nie został spełniony, więc program już reszty warunku w ogóle nie realizuje. No to teraz podamy sobie wartość, która jest tutaj dodatnia, natomiast tu będzie mniejsza od zera. No i zwróć uwagę, że ten warunek pierwszy do boku pierwszego został zrealizowany, on został spełniony, więc ten program, czy inaczej, ten warunek nie został spełniony, ponieważ bok 1, czyli 15, nie jest wartością mniejszą od zera, więc program zignorował, kompilator zignorował 17. linijkę kodu i przeszedł do else. Czyli na tym etapie program założył, że bok 1 jest faktycznie wartością większą od zera. No i tutaj jest prośba teraz o podanie drugiego boku i jest sprawdzony ten warunek. Czy bok 2 jest mniejszy od zera, ponieważ ten warunek jest spełniony, a to linijka 25 została wyświetlona, natomiast ten else został zignorowany.
No to teraz, jeżeli sobie podamy dwie wartości, które będą większe od zera, no to prawda jest taka, że ten warunek został zignorowany, czyli ten warunek został spełniony, więc to zostało zignorowane. Następnie jest wykonywana 21, 22 linijka kodu źródłowego, po czym kompilator sprawdza 23 warunek, który jest w 23 linijce kodu, ponieważ ten warunek nie został spełniony, to to, co jest w 25 linijce kodu, zostało zignorowane i został wykonany cały ten else, który znajduje się od 27 do 31 linijki kodu źródłowego. Oczywiście tutaj tą kwestię liczenia pola i sprawdzania, czy te boki podane przez użytkownika, czy one są mniejsze czy większe od zera, możemy zrealizować troszeczkę inaczej, korzystając z operatorów logicznych. Natomiast o operatorach logicznych jeszcze żeśmy nie mówili i wrócimy do tego tematu, jak już przedstawię Ci operatory logiczne, jakie występują w języku C++. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, koniecznie pytania zostaw w komentarzu.